Zapraszam serdecznie na wystawę do Muzeum Żup Krakowskich Wieliczka, do Zamku Żupnego, na wystawę o tytule Wieliczka tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć – Miasto na wielkich arkuszach. Chcemy pokazać dwie wyjątkowe mapy z naszego zbioru kartograficznego, poddane konserwacji. Bardzo ciekawe, ale pokazujemy je w szerszym kontekście. Są to plany Wieliczki z konkretnego czasu, ale pokazujemy też starsze plany i młodsze plany. Także będzie można zobaczyć, jak się zmieniała Wieliczka, jak się zmieniała też technika rysowania map. Wystawę wzbogacają też fotografie poświęcone konserwacji. Bardzo czasochłonne, pracochłonne, kosztowne zabiegi, którymi została poddana zwłaszcza większa z tych map. Ponadto na wystawie zobaczymy nasze najnowsze nabytki, które wzbogaciły naszą kolekcję przyrządów mierniczych. Bardzo ciekawe instrumenty, a przy tym też piękne. Wystawa trwa dosyć krótko, do siedemnastego listopada, a to ze względów konserwatorskich, no takich cennych obiektów nie można narażać zbyt długo na światło i na ekspozycję.